Inny problem, on e, mówi, ale zobaczmy, co zrobił Victor Valdes.
Błąd Valdesa, Di Maria chciał zanotować asystę, jeszcze Özil, rykoszet, gol! Gol! Karim Benzema, jeden zero, ależ pięknie królewscy to rozpoczęli, ależ przestraszona, zdziwiona, zaskoczona tym wszystkim jest Barcelona.
Fatalny błąd Victora Valdesa. Karim Benzema znalazł się tam, gdzie się znaleźć powinien. Ósmy gol tego zawodnika w tym sezonie. Już Jose Mourinho, który mówił, kiedy przyjdzie czas, by dokonać wyboru Higuain czy Benzema, dokonam tego wyboru bez wahania. Już wie, że zdecydował się na właściwego piłkarza. Tu jeszcze nie dotarło podanie do Karima Benzemy, ale teraz po odbiciu futbolówki przez Sergio Busquetsa miał już wyjątkowo łatwe zadanie, by skończyć tę znakomitą akcję Realu. No właśnie, Pep Guardiola, nie zdążyłem tego powiedzieć, mógł się obawiać, że jego piłkarze przystąpią do tego meczu przytłoczeni tą sześciopunktową w domyśle, bo Barca ma jeden mecz rozegrany awansem.
I znowu Özil idzie do przodu. Był przy Xavim, przy Piqué, a teraz atakuje Messiego. Messi nic sobie z tego nie robi. Dobre zagranie. Alexis, Alexis, gol! Gol! Znowu tę akcję stworzył genialny Leo Messi. Jak oni tego dokonali, skoro mogli to zrobić siłami dwóch piłkarzy? Znowu się udało.
No można mieć debiutancką tremę, ale jak się umie grać w piłkę, Alexis Sanchez goleadorem nigdy nie był, a tutaj w trzecim kolejnym meczu ligowym z zimną krwią wykańcza akcję kolegów. No i popatrzmy.
To się wzięło oczywiście z szarży Messiego.
Ale,
Szarży, którą Messi tutaj przecież już pokazywał na tym stadionie i to nie raz, chociażby w meczu Ligi Mistrzów, gdy Barcelona wygrała z Realem dwa do zera.
ale już pozwoliłem sobie na to zwrócić uwagę, kiedy Messi ze strony Barcy na pewno do końca będziemy oglądali jednak walkę o tego zwycięskiego gola.
Znowu Barca przyspiesza. Uderzenie z dystansu, rykoszet, Casillas! Gol! Gol dla Barcelony! Co za okoliczności! Co za zdarzenie w tym meczu!
Xavi Hernandez oddał ten strzał, a komu zapiszemy tego gola, to przekonamy się oglądając powtórki. No Iker Casillas załamany. Tu widzimy właśnie tych kibiców kilkuset, którzy przyjechali z Barcelony. Wydawało się, że Casillas ma tę sytuację pod kontrolą, że na pewno zdąży do piłki, która tak niefortunnie zrykoszetowała.
Uderzenie wolejem, piłka odbija się od Marcelo. No i Iker Casillas nie zdążył do tej piłki. Odbiła się ta piłka dla Casillasa najgorzej jak mogła, maksymalnie daleko od dłoni. No i tak Idealnie trafiła w słupek, że po chwili wpadła do bramki. To nie jest żaden finał, to jest jeden z meczów ligowych. Piqué. Teraz Ronaldo w tej sytuacji bez wątpienia zawiódł, żeby skończyć już wątek poprzedniej akcji Realu Madryt. Messi wcześniej utrzymał się przy piłce Iniesta. Messi odbił się od Khediry, zagrał do Alvesa. Alves i gol! Barcelona z kontry strzela bramkę, strzela gola Realowi. Real w tym momencie ginie od własnej broni.
Dani Alves, cudowna asysta. Wydawało się, że nie ma sensu zagrywać piłki w pole karne, ale Cesc Fàbregas kapitalnie poszedł na dalszy słupek i Cesc strzela pięknego gola głową. Pokazał Cristiano Ronaldo. E, chciałoby się powiedzieć, jak się uderza głową właśnie. Zobaczmy, jeszcze miał przecież Pepe cały czas przy sobie, a jednak wymierzył idealnie.
Asysta Daniego Alvesa, nie zdążył tam z blokiem. Fabio Coentrao spóźniony o jakieś kilkadziesiąt centymetrów, nie wygrał tej pozycji. Cesc Fàbregas na jeden do trzech.
Ósmy gol tego piłkarza w sezonie. Jest to snajper numer dwa Barcelony. Jakby